Picosa.
Piękny. To będzie piękny. To będzie piękne wyścigi. Ej, mama, typowo ja. To będą najlepsze wyścigi, bo jest ten Caballeros.
I mamy kontakt. Ruszyły.
A ten Caballeros.
Ruszyły.
Równy, dobry start. No i na czoło wysuwa się od razu Benmark.
Caballeros, a nie. Ja mówiłam, że różowy wygra.
Nie próbuje uciekać.
Ja trójkę obstawiam.
Na drugim miejscu Mazuri, na trzeciej pozycji
Ja Kawalerusa. Tego pierwszego.
Caballeros. Dalej Mgeta, obok niej Meda Aleszania i ostatni Mejdan Picosa.
Caballeros. A potem nie.
Utrzymuje prowadzenie Benmark i to 2-3 długości nad Mazurim.
Caballeros. Caballeros. Dawaj, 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 dawaj. Caballeros gonitwa. Pierwsza. A będziemy na drugiej gonitwie?
Do celownika 1700 metrów Benmark, na drugim miejscu Mazuri,
Dawajcie! Gonitwa jedna. To będzie... To...
Tam są, tam są, widzisz?
na trzeciej pozycji Caballeros,
Nie patrz
Nie, nie.
na czwartym miejscu
na telebim, tylko tam zobacz.
Ale ja nie widzę, ja tam nie dosięgam.
Mgeta, na piątej pozycji Madea Aleszania i na szóstym miejscu Mejdan Picosa.
Cały czas jest ten różowy, mówiłam, że różowy wygra.
Cały czas Benmark. Równym tempem prowadzi Benmark i on również prowadzi całą stawkę w zakręt. Benmark na drugiej pozycji, Mazuri na trzecim miejscu, Caballeros szeroko prowadzony na czwartej pozycji Mgeta, na
To są na zakręcie.
Różowy, dawaj.
piątym miejscu Madea Aleszania i na szóstym niezmiennie Mejdan Picossak.
No i teraz patrz, na tej prostej będą niedługo. A, tam są na zakręcie, o tam.
Widzę.
Benmark. Benmark, Mazuri, Caballeros,
Caballeros wygrywa.
Madea Aleszania, Mgeta i Mejdan Picosa.
Ten różowy. No ten różowy to Caballeros?
I za moment wyjście na prostą finiszową, na którą wyprowadzi Benmark. Benmark Mazuri, Benmark Mazuri,
Mazuri.
No które?
A jednak...
Nie, zobacz, zmienia się.
Benmark.
Nie.
Benmark atakowany przez Mazuriego. Benmark Mazuri, kanatem ruszyła Madea Alszania.
Ale bije. Goty.
Ble. Smutno mi, bo konie biją.
Mazuri, Mazuri i do walki włącza się Mejdan
Patrz, lecą, lecą, lecą.
Tak!
Picossak.
Twój
I to Mejdan
Mój
kasztanek wygra!
Picossak obejmuje prowadzenie.
ósemka, ósemka, kurde!
Mejdan Picossak.
Super! Ósemka, brawo!
Mejdan Picossak do celownika 50 metrów wygrywa Mejdan
Nie.
Ósemka wygra, patrz, mogłam zagrać.
Picossak, na drugiej pozycji Madea Al-Shania i na trzecim miejscu Mazuri.
Kurde, moja ósemeczka. Ale jeszcze nie wiadomo, zobacz, jeszcze kawałek. A już, już.
Ósma! Ósemka, no!
Mogłam ósemkę.
Dawaj ósemka, dawaj, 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 dawaj! Aha.
Który wygrał? Ósemka?
Tamten się gościu wycofał. Tak, ósemka, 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 ósemka!
Ósemka wygrała. Kurde, mogłam zagrać.
Abesady ha.
Ale była ostatnia ósemka, długo była ostatnia.
No ona była... Gdzie ta ósemka?
No, ósemeczka.
Idziemy na nagrodę? Chodź, idziemy na nagrodę. Yes. Ósemka wygrała. Good!
Jakbym zagrała, to bym wygrała.
Ile? 1 000 000 złotych, bo było napisane milion.
Nie.
A i było napisane! Dobra, idziemy. Poczekaj chwilę. Albo nie, już nie wycofuję. Brawo, ósemka, brawo. Ej, ale widziałaś, że przez te 2 minuty był Caballeros?
Tak.
Nie, ósemka to Caballeros.
Chyba, tak, Caballeros była ósemką.
Nie, nieważne, ale ósemka wygrała.
To jest moja piękna ósemeczka.
Ósemeczka. Good, good. Ej, w ogóle to jestem znać... Wiesz, że jestem ósemką?
Chodź, szybko usiądziemy sobie.
Caballeros, Caballeros, nie.
Proszę Państwa, wygrał Mejdan Picosa, koń numer 8, ale pomyliłem się, bo na drugim miejscu jest Ben Mark, numer 3.
O, to widzisz moje dwa konie.
Na trzeciej pozycji
Kurde, mogłam zagrać.
A gdzie ósemka?
Mazuri numer 1 i na czwartym miejscu siódemka Mgeta, na piątej pozycji
Trójka była druga.
Ale mama, gdzie ósemka?
piątka Madea Leszania
O, coś mu się stało, tam jest. Dobrze, spokojnie.
i szósty Caballeroski.
No. <laughs> Biedna ósemka.
No.
Czemu ona musi być na końcu?
Moja ósemeczka, patrz, mogłam zagrać.
<laughs>
Stawiałam oba konie, ale miałam ten 3 i 8 obstawiałam.
Następnym razem głosuj.
No.
Ale czemu? No ósemka, brawo, ale ten facet bardzo bił tą ósemkę.
Tak?
Już widać nawet.
Tak? Czemu widać?
No taki biały miał. Teraz puchar do... Ej, puchary są!
No patrz, zobacz, są myte tam.
Gdzie?
Zobacz, albo ochładzane. Tam wodą go, ze szlaufu go oblał. O, zobacz.
Które?
Tam. Ten rudy został wodą oklapany. Ty, to są nowe konie, tylko o tych samych numerach.
No tak, będziemy na wszystkich wyścigach.